W odległej galaktyce, gdzie wojna między Republiką a separatystami wciąż trwa, ty masz szansę zmienić bieg historii. Twoje wybory, twoje czyny, one zadecydują o losach świata. Witaj na Victorious, serwerze Star Wars R P, gdzie twoja wyobraźnia spotyka się z epicką przygodą. Zanurz się w galaktyce pełnej konfliktów, politycznych intryg i heroicznych bitew. Dołącz do elity wojsk Republiki. Stań się żołnierzem klonów, lojalnym wobec Jedi i gotowym poświęcić wszystko dla sprawy. Albo wybierz tajemniczą drogę zakonu Jedi i ochraniaj pokój mieczem świetlnym w dłoni. Każdy dzień to nowe wyzwania. Patroluj linię frontu, realizuj tajne misje i rozwijaj swoją postać, by osiągnąć szczyt w hierarchii. A może wolisz pójść w stronę cienia? Zostań szpiegiem, przemytnikiem lub separatystą, podważając fundamenty Republiki od wewnątrz. Tutaj nie ma ograniczeń. Twój talent, twoje decyzje i twoja lojalność zdefiniują twoją historię. Galaktyka potrzebuje bohaterów, albo tych, którzy odważą się ją zmienić. Victorious, dołącz już teraz, twórz swoją opowieść, stań się legendą.